O, tutaj <laughs> można zobaczyć jakąś wielką szafę albo lodówkę. Chociaż nie, to chyba był piec. Są nalepki na chleb. Siemaneczko, witajcie po dłuższej przerwie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy eksplorować budynek, e, który kiedyś służył za piekarnię oraz za budynek mieszkalny. Nie wchodziliśmy tutaj jeszcze, także te same emocje towarzyszą nam, co wam. I zobaczymy, może będzie fajnie. Co, widzimy się już w środku. Ok, weszliśmy do budynku. Wejście nie było jakoś specjalnie trudne. Wchodzimy od razu od strony piekarni. Także najpierw zobaczymy, co było tutaj, a dopiero później będziemy oglądali budynek mieszkalny. No jak widać, tu jest dużo złomu, jakichś śmieci. O, tutaj <laughs> można zobaczyć jakąś wielką szafę albo lodówkę. I przejście dalej. No, jest tu sporo do zobaczenia. Tutaj mamy jakiś przesmyczek. O, tutaj. Tutaj, hmm. Mogła być jakaś spiżarka, może coś w tym stylu.
Już nigdy tego nie
Chociaż nie, to chyba był piec. Tak, to mógł być piec. Tutaj z piekarni. No nic, idziemy dalej, zobaczymy, co się dzieje.
Chodź, chodź, chodź.
A przejdę tutaj. O, Dawid, tak, to jest wielka lodówa. Ale taka, no potężna ci powiem. Ty, <laughs> nieźle.
Dobra.
Coś czuję, że ten obiekt będzie nieźle zachowany i tu będzie dużo rzeczy.
Dobra, idź tam na lewo, tam zobacz, czy coś tam jest dalej.
<laughs> Dobra.
Jak jest, to idziemy tam.
E, wiesz co, tu nic nie ma, tutaj jest ślepo.
Dobra.
Detektor owadów. Karmnik deratyzacyjny. Aha, okej. Jakieś okno. Okienko. Dobra. O, lecimy tam. Weszliśmy tutaj. O, Dawid woła mnie. Coś tu chciałem mi pokazać. Co się stało?
Co to jest?
Są nalepki na chleb.
Mhm.
Karteczki na chleb. O, można zobaczyć. Wszelkie dane. Chleb mieszany, piekarnia, piekielnik.
<laughs>
Bateria z prysznicem, zajebiście.
Oj, całkiem nieźle się zachował. Tu chyba jakieś klimatyzacja, tak?
Najpewniej.
Coś takiego. Jakieś szafki, świetlówki, jak mówiłeś. <laughs> Jakieś układy. Ty się o tym znasz, Dawid. Co to takiego?
Jasne, to jest...
<laughs>
Yy, to jest układ sterowania rakiety termojądrowej. Na pewno.
No i takie rzeczy właśnie tutaj były. Jeszcze woreczki. Tutaj pusta szafka.
To tu jest tak.
Ale sporo, sporo rzeczy się tu zachowało. Jakieś zszywki, woreczki. Ogólnie ta piekarnia prosperowała, prosperowała całkiem dobrze.
Jest przejście. Jest przejście na razie.
E, jednakże musiała zostać zamknięta. E, szczerze mówiąc, nie wiemy, czy przeniesiona, czy zamknięta całkowicie. E, ze względu na to, że początkowe plany zakładały, że w tym miejscu będzie przebiegała droga. Jednak jak się okazało, plany nie doszły do skutku i cały budynek, czyli część piekarni i budynek mieszkalny, zostały po prostu opuszczone i stoją tak do dziś. Mm. Co więcej, o. Lusterko, mydełko. O. Bardzo dobrze zachowany budynek. No tutaj Dawid znalazł przejście. O, już widać. Oj, no tutaj może być ciekawie. Duża klatka schodowa. Będzie dużo zwiedzania. Na końcu tej, tej klatki na dole są tylko dwa małe pomieszczonka jakieś. No tutaj dobry pies.
Zajebiście.
Ale wszystko to jest ślepe, więc Wracamy się stąd i będziemy kierowali się teraz na górę. O, ale tutaj już widać właściwą część, jakby typowo budynku. To już nie miało nic wspólnego z piekarnią. Tutaj są drzwi wejściowe. Główne drzwi, które obecnie są zamknięte kłódką z drugiej strony. Są jakieś rozdzielnie. I widzimy tutaj różne mieszkania. O kurde. Jak otworzyłeś drzwi, to chyba... <laughs> Chyba musiałeś ten... <laughs>
To jest dowód, że tu mieszkają krasnale.
Ja bym się trochę zesrał. <laughs> Ogólnie.
Uuu.
O kurde. <laughs> Kolejny pokój. Tutaj można zobaczyć jakieś rzeczy typu kasety. O, stare zdjęcia. Dwóch kolegów. Chillerka Utopia. Jest rok? O, nie widać. Sporo rzeczy. A jakby ktoś zostawił śmieci po prostu w mieszkaniu.
Kierujemy się <laughs> na piętro. Widać, schody nie są, nie są przyjazne dla nas. <laughs> Oj.
Stary. Co tu drzwi robią?
Komuś się nieźle nudziło. O. Dobra, od którego mieszkania zaczynamy?
O, to mniejsze. O, żabki.
O, tutaj możemy zobaczyć naklejki, jakieś żabki.
Mam wrażenie, że to jest krzywo.
Eee, co? Powiem ci, <laughs> że możesz mieć rację, bo to tak leci do dołu. W ogóle te podłogi tutaj <clears throat> tak mało stabilne są.
Teraz sobie wyobraź, że to się zaczyna podnosić.
Oj, byczku. Powiem ci, że chyba bym wyszedł stąd szybciej niż tu wszedłem. <laughs> No to ostatnie mieszkanie na tym piętrze. Będziemy kierowali się zaraz na górę. Tak, mamy pół piętro, znowu mamy toalety. I tam mamy kolejne piętro i ono już nie wygląda tak ciekawie. Znaczy jest dosyć mocno zdewastowane chyba.
O, shit.
Więc może będzie najciekawsze.
Dobra, może co?
Więc, no tak jak mówisz, kierujemy się w prawą stronę. Oj.
O, no nie wiem.
Może pojedynczo, co?
Zdecydowanie.
Może zobaczyć jakiś plecak. I buty. Jest czysto.
Plecak, buty.
Dobra, nikogo nie ma.
Ktoś tu mógł. A plecak pusty.
Ale... Ale tam jest plastikowy butelek i tu też ktoś na pewno spał.
Ktoś tu zostawił. To w ogóle wygląda, jakby sobie ktoś z tego mieszkanko zrobił. Są ubranka. Mnóstwo butelek, śmieci, no nawet ktoś miał miśka do przytulania, no. Tak, ale tam ewidentnie ktoś miał legowisko swoje. Tak, dobra, lecimy na następne. Można tutaj. Wy tego tak nie zobaczycie, ale podłoga aż cała lata. Więc to będziemy chcieli jak najszybciej to obejść. Tutaj mamy taki duży dosyć pokój. To prawdopodobnie była suszarnia na poddaszu. Świadczyć o tym mogą te linki. Prawdopodobnie było suszenie. Więc został nam jeszcze jeden. Jeszcze jedno pomieszczenie. I wychodzi, że to byłoby na tyle. O, budynek dosyć szybki do obejścia. Jakiś gruz. I kolejny pokój.
O, jeszcze dach. Ale to chyba nie jest dobry pomysł.
Dach w tym budynku to ewidentnie nie jest dobry pomysł. Jeżeli w środku, jeżeli w środku jest tak zniszczony, to na dachu od wilgoci i wszystkiego może być nieźle.
Także na dach niestety w tym budynku nie będziemy próbowali wejść. Cóż, wychodzi na to, że będziemy się stąd zwijać.
O, zwijamy.
Jeszcze widać fajną barierkę. Tak, no i to będzie koniec tej eksploracji. Co, spotkamy się jeszcze na dole na jakimś pożegnaniu. <clears throat> Więc do zobaczenia. No to jesteśmy po kolejnej eksploracji, tym razem budynku mieszkalnego i piekarni. Za nami w tle jeszcze widać piec do wypiekania chlebka. <laughs> Eksploracja krótka, ale nawet, nawet fajna, bo wiele rzeczy z piekarni się zachowało. Co prawda góra, budynek mieszkalny już nie było takie ciekawe, ale nie było źle. Po dłuższej przerwie fajna odskocznia. No i co? Masz coś jeszcze do dodania, Dawidek?
Następnym razem zwiedzimy starożytny cmentarz mnichów Shaolin. Także zostawcie suba.
Tak, zostawcie suba, dzwoneczek, łapkę, jakiś pozytywny komentarz i będzie nam wtedy bardzo miło. I co? Do zobaczenia. Mamy nadzieję, że uda nam się teraz nagrywać regularnie filmy i znowu pojawią się kolejne urbexy i inne rzeczy na naszym kanale. Siemanko, trzymajcie się, cześć!